Po jeden strzał!
Okej.
I cofnięcie broni. I spokój. O, o. I palec z języka spustowego. U, w gotowości.
A, z tego zaczynam.
O, spokojnie, o. I a! Wejście, zgranie przyrządu. Wolno, wolno, dobrze. Sprawdzenie celu, cofnięcie i ręka. Uwaga. Up!
I ładnie.
Powoli.
Jeszcze.
Sprawdzenie celu. Zobacz, sprawdzenie celu. Trzymaj, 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 zbuduj chwyt. Strzeliłeś. Sprawdzasz cel i dopiero cofasz. Aha. Up! Sprawdzenie celu. Poczekaj, trzymaj chwyt, trzymaj chwyt. Sprawdzenie celu i dopiero cofnięcie. Up! Sprawdzenie celu i cofnięcie. Sprawdzenie, cofnięcie. Sprawdź cel. Zabezpieczyć i na dół. Dobrze. Dobrze. Uwaga! Up! Dobrze. Gasimy tę latarkę. O, zapalamy na celu i gasimy. Up! Up!